No siemano. Mała aktualizacja ze wczoraj. Przyszłem nakarmić kury. No widać, starczyzna sobie tutaj dziubie. Tutaj parę kurek wyszło młodych na przechadzkę. Tam jedna dziobie pąki z drzewa. No reszta siedzi w kurniku. Wczoraj wieczorem musiałem łapać większość, bo przyszła starszyzna do kurnika. No i te młode musiały ustąpić, no i powyłaziły. Widać powoli, o, idzie nioska. A co ona tam robiła, nie wiem. Jajko może chciała znieść. Pokaż młodym, jak się jajko niesie. No wyłaź. No i co? Dałem jeść. Już coś tam jedzą. Jak widać. Trochę się przestraszyły, poszły do tyłu. Wody jeszcze trochę mają. Będę musiał zagrzać chyba im trochę pokrzywy, żeby kataru nie dostały. No wiadomo, to są kury z fermy. Lekko je przewieje i koniec. Na szczęście u nas jest ciepło i nie jest źle. No zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Na razie nie słyszę, że prychały, kaszlały, więc czekam. No widzicie, dziobie sobie tam już. Dobra, damy jej spokój. Niech się przyzwyczajają. Stare nioski. Młodzież w rogu. Mogę im tam sypnąć, ale dobra. Będą. Pójdzie starszyzna, to będą i te jadły. Te kurki siedzą w polowych gniazdach. Zrobiłem sobie takie trzy gniazdeczka. No i niosą się tu fajnie. W kurniku się niosą, tu się niosą. Tam jeszcze mam taką szafkę. Też się tam niosą. Tam kiedyś miałem kurczaki po lęgach, ale to było rok temu. Jeszcze wtedy nie nagrywałem nic z tego. No dobra, idę zobaczyć do kwoki. No i widzicie, są kwoczki. No i zajrzałem sobie już wcześniej. No i wychodzi na to, że wszystkie się wykluły. Tam skorupki tylko pozostawały. Kwoczka to już poszła na spacer, co? Nie chcę jej ściągać, bo dzisiaj jest dosyć chłodno i wiecie, jak to jest. No ale muszę ją ściągnąć. Już wam pokażę. Ich tam nie pougniatał. Tu jest jeden. Widzicie? Patrzcie, ile ich jest. No, kwoczka.
Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jest. A widzę jedno i drugie. No niestety, nie no wyszło. Gdzieś ty chyba masz, ukrywasz mi jeszcze jednego. Czy wracasz do nich? No tu jest jeden, o. Widzicie? Ja go nie zauważyłem nawet. Boże, jak ty się tam pakujesz do nich. Pokaż się tu malutki. No ja bym chciał, że ona poszła sobie pobiegać trochę. Tylko jedno się nie wlęgło jajeczko. Idźcie pod skrzydełko, mamusi. No gdzie ty? No to już byś wyfrunął z gniazdka. No jedz, jedz skorupeczki. Dobra, ja może chycę i puszczę ją. No tak jak widzicie, ściągłem kwokę. Tam gdat za mną. No ale musi pobiegać chwilkę, bo wczoraj nie była, przedwczoraj nie była, 3 dni już siedziała. To jajeczko się nie wylęgło. Tylko jedyne. Zostawię je. Czy już chcesz wracać? O, chodź, chodź. No idź. Kwoka. Patrzcie, jak chcę wrócić już. Dlaczego ją wypuściłem? Bo aż poczułem. O matko boska. Dobrze. A pan to zabłądził znowu. Idź tam. Po mamuśkę. No to z tego co pamiętam było chyba 9 jajek. No to 8 sztuk się wykluło. Jedno jest niewyklute. Zostawię jeszcze. Ale moim zdaniem już powinno być wyklute. Dzisiaj jeszcze dam im karmę nową. Pojadę zaraz kupię dla kurcząt, a na razie to kwoce tylko dam śrutę, bo one i tak nie wychodzą spod niej. Damy ci pić najpierw, pani kwoczko. No i co, muszę wziąć za tamten kurnik, żeby mieć je gdzie trzymać, bo no wiadomo, ile ja mogę w szafce je trzymać. Z tydzień, dwa, góra. No te pisklaki będą rosły szybko. Miejmy nadzieję, że wszystko się utrzyma. Dobra, dzisiaj miałem tu do kwoczki śrutę. Pszenno, owsiano, no pszenno, owsianą. W sumie pszenżyta to tam nie było.
No, u mnie kury jedzą to. Tylko teraz będę musiał kupić ten granulat dla tych młodych niosek. O, tutaj przyszły zobaczyć, co się dzieje. No, żeby nie przychodziły tak gwałtownie przez zmianę paszy. Wezmę im, wymieszam trochę śruty, trochę tego granulatu i oczywiście wszystkie kury to będą jadły, no wiadomo, jeden paśnik. Kwoczka pij. No, lęgi uważam za udane. Zobaczymy, ile będzie kurek, ile będzie kogutów, no to czas pokaże. No pij. Muszę ją dotknąć, żeby piła w ogóle. Na guzik jest. Starszyzna przyszła. Wiadomo, młodzież już je, to jest karmiczka. No niech się uczą. Dobrze, że już jakieś wyszły na podwórz. Na podwórko. Na wybieg. Wybieg mają duży, niedługo im powiększę. Pij, kwoczka. Bąble niedługo powinny wychodzić same już za 2-3 dni spod niej. No, jedzonko dzisiaj im jeszcze jajeczko ugotuję. I tyle. Pij, kwoczka. Dobrze, że cię wypuściłem, jeśli tak siedziała. Już w gnieździe narobiła, to dopiero by było. Co, już dość picia? Pij, pij. No zapas. Guzik się zaciął. No wczoraj, jak widzicie w liście, były dwa tylko wieczorem. No jak dzisiaj już wynik jest super. Ja jestem zadowolony. Dobra. Kwoczko, pij jeszcze. Dobra, ja się rozłączę i zaraz wam pokażę kurnik, z czego robię. Dobra. Z tego będę budował kurnik. Jak widać, to jest stara altanka. W tych miejscach będę musiał ją pomalować. No nie jest tak źle jeszcze. Najwyżej jeszcze tą belkę wymienię. Reszta jest w dosyć dobrym stanie.
No zabiję to deskami, wiadomo, jakieś okna powstawiam. Mam tam materiału trochę okien. No i co? Podłogę jak będę robił? Będę ją szkłem wysypywał. Później będę kładł cegły i dopiero na końcu będę wylewkę robił, dlatego, bo nie chcę, żeby mi jakieś gryzonie tu właziły, podgryzały się od spodu. Mam tam podobny problem i muszę je łapać dosłownie do jakichś większych garnków i wynosić z rana. No teraz ostatnio już trochę ich tam powynosiłem, więc ich nie ma, ale one wracają do cholery przez te dziury swoje. No i chcę właśnie zrobić taką konstrukcję tej podłogi. No i mam nadzieję, że jak najszybciej to zrobię. Dobra. Coś pewnie będę nagrywał, jak będę ją tutaj robił, więc zobaczycie sobie sami. Przyszła starszyzna, no to jest, tutaj kury mają wybieg. Ja sobie zrobiłem taki pseudopłot z siatki rolniczej. Dwa razy ją puściłem i powiem wam, spisuje się bardzo dobrze, elastyczna. No wiadomo, lisa nie zatrzyma, ale który jest z siatki takiej leśnej, no ale kury sobie no, wykminiły dziurę i wyżej po prostu przeskakują przez te dziury i wyłażą na zewnątrz, a wolałbym, że tego nie robiły. Przedzieliłem im ten wybieg, żeby później miało trochę zielonego, no bo to zanim tutaj wyrośnie, to one to wszystko wydrapują. Teraz jest ich więcej, no to wiadomo jak to będzie. No trochę posprzątałem tutaj. No co się tak patrzysz? No, idź kurpin. Dobra, będę nagrywał jak tutaj będę coś działał już. Do zobaczenia. No jak widzicie, jestem przy tej starej altance. Co zdążyłem zrobić, to pomalować te belki. Zaraz z tej strony będę nakręcał deski. No i później nie będzie jak tego pomalować. Tą belkę jednak zostawiam. To i tak gdzieś dotąd będzie wylane, do tej wysokości będzie wylane w betonie. Tyle tego ubytku to tam nic. Ile ta altanka postoi, tyle postoi. A patrząc na jej stan, no to pewnie jeszcze trochę postoi, jak ją tutaj całość zaimpregnuję jeszcze, jak skończę. No i tyle. No i będzie kolejny kurnik na 30 sztuk, powiedzmy. No ciężko powiedzieć. No blachę będę musiał tylko kupić jeszcze. No i to tyle. Dobra, ja poczekam, aż to przeschnie. Pomaluję to jeszcze raz i będę nakręcał deski.
No jak widać, robota wre. Z każdej z tych desek muszę wyciągać jeszcze gwoździ dodatkowo, bo to są stare deski z odysku, bym tak powiedział. No te szpary, które tu powstały, większe, zapiankuję. No kurnik będzie w środku jeszcze ocieplany, więc raczej to nie będzie wpływało na... Znaczy szpary na pewno, jak ich nie pouszczelniam, to na pewno będzie chłodniej w tym kurniku i przewiewniej. No ale środek mam zamiar ogrzewać. Tylko nie wiem jeszcze czym, czy styropianem, czy wełną na pewno nie, bo to musiałbym w środku jeszcze dodatkowo okryć deskami tą wełnę. A tak styropian wystarczy, że obiję jakąś folią albo czymś innym i powinno być ok. Zobaczymy, w każdym razie budowla ruszyła.